Hej, to ja. Dzisiaj gramy w Layers of Fear. Nagrywam to wieczorem, więc będę srał jeszcze bardziej, niż jakbym grał w to na przykład po południu. Mm. Już pewnie jest zamknięte. A nie, po prostu jest inne miejsce, dobra. Będę przechodził przez to w miarę szybko, bo leciutko mi się śpieszy. Błąkasz się w kółko. Okej. Zaraz zobaczymy, czy to prawda. To nieprawda, bo nie widziałem tego pokoju jeszcze. Bajka, to są jakieś notatki, ale nie mogę tego podnieść. Hmm, potrzebujemy kodu. Dobrze. Słychać jakieś głosy z tego pudełka, to w sumie dosyć dziwne. Jest tutaj coś? Może znajdziemy tutaj jakąś wskazówkę do tego, jaki kod miałby być do tej kłódeczki tam. O, zamknięte. Może tutaj w tych szufladach właśnie tego nie sprawdziłem. Save the date. ninth of June at two o'clock. Yy, jest lag? O. dziewiątego czerwca w kaplicy Świętego Łukasza. To może być to, ale przeszukam jeszcze resztę szafek. Okej, tutaj chyba nic nie ma już. Więc załóżmy, że to to dziewiątego czerwca. dziewiąty. Okej. To nie działa. Chyba że muszę wyjść. Nie. To może zero, szósty i tutaj dziewiąty. A, sześć, dziewięć. <clears throat> Okej, dobra. Może trzeba to ułożyć w jakiś inny sposób. Może to nie chodzi w ogóle o tą datę, tylko może chodzi o... Tam jeszcze coś było napisane, prawda? Chwila. Nie mogę tego wziąć. O. Godzina czternasta. Sobota dziewiątego czerwca. No nie no, dziewięć zero sześć pasowałoby dobrze. dziewięć zero sześć. Hmm. Okej. Hmm, nie umiem tutaj znaleźć nic innego. O, no mogę zapalić tutaj.
Okej, czyli to nie miało żadnego związku z... Uff. Straciłem na tym jakieś pięć minut. A cztery osiem pięć, tak? Wow. Dobrze przynajmniej wiedzieć, że od razu jak piszemy kod się samo otworzy. Przeszłość. Dobra.
The thought alone that the most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me.
Um.
So, will you marry me?
Okej. Pierścionek. Zamknijmy to. Czy teraz mogę stąd wyjść? Nie. O, never forget. Nigdy nie zapomnij. Okej, chodźmy więc tędy. Okej. Krzesło, które buja się samo. Nigdy to, to nigdy nie jest dobre. Okej. Okej, otwarte. Tu nic chyba nie ma. Tu też nic chyba nie ma. A co jest nie tak z tym? Przestań się bujać. Dobra. Lecimy stąd. Idziemy sobie tutaj. Hmm. Jest tutaj cokolwiek może? Jakiś pokój. O, globus. Można kręcić, fajnie. Miałem podobny globus. Ale się rozleciał. <laughs> Tu z tymi książkami coś będzie na pewno, bo... O mój Boże. <laughs> Czy ja jestem teraz w tej piwnicy tutaj? W której byłem wcześniej? Tak myślę. Hmm, okej, dobra. Tu jest wyjście do góry. Przejdźmy się do góry w takim razie. Dopiero po chwili zauważyłem, że tam jest lalka przyczepiona do tego obrazu. To mi, tak mi się wydaje, że to był obraz tak w ogóle. Dobra, dźwignia. O, okej. To ten sam pokój. Jesteśmy za książkami, tylko teraz nie ma tutaj nic na tym obrazie. Hmm, okej. Domino.
O nie, tu jest teraz ta lalka. Nie będę podchodził, bo znowu gdzieś spadnę. To się zamyka, okej. Mogę tędy wyjść? Mogę. I to muszę zrobić najprawdopodobniej. Okej. Zła muzyka sobie się włączyła. Dobra, przejdźmy przez ten korytarz jak najszybciej można. Hmm, kartka.
Now, a tiny bit to the left. Yes, just like that. Hold that pose. I want to get all those lovely curves just right. <laughs>
Nie jestem tak krągła. <laughs> Dobrze, chodźmy dalej. Jakiś pokój jest dosyć duży, bo już odczuwam te lekkie lagi. Ognisko. Dobra. O, co tutaj? Ojej. Chyba moje podejrzenia z poprzedniego odcinka, że ktoś miał problemy ze szczurami, <laughs> były słuszne. Okej. Hmm. Jakieś książki. Pewno chodzi o coś z tym obrazem tutaj na środku. O, wiedziałem. Wow. Okej. Aż mnie ciarki przeszły. Hmm. Okej. Na filmie to może nie wyglądać tak strasznie, ale siedzisz sobie samemu w pokoju, to, to jest dosyć creepy tak w sumie. Co to jest? Rączka została. Mogę go złapać za tą rękę? A, szkoda. Na pewno mogę już stąd wyjść. Zaraz zobaczę. Mogę. Jakiś pokoik. O, kojarzę ten pokój. Nie byliśmy to już? Albo nie, przechodziliśmy chyba przez podobny po prostu. Dobra, co to jest? Nieważne, tutaj chyba nic nie było. Biblioteczka. Jest coś tutaj może? Nie, też chyba nic nie mogę wziąć. Dobra, zostawię to w ten sposób. Jakieś listy. Okej, przejdźmy się po prostu dalej. Okej, ktoś tu płacze.
Nie wiem, czy chcę tam wchodzić. O, zamknięte. Okej, to nawet nie mogę tam wchodzić.
Hello. It's about time for us to talk, don't you think? I mean, I've seen you in my house so many times, and yet I could never find the courage to face you directly. Not until now.
Okej. Rozmowa z jakąś kobietą. Dwie drogi. Hmm. Dobra, a co jest za drugimi drzwiami? Idę się zobaczyć. O, to są niestety zamknięte. Szkoda. Dobra, przejdźmy się tutaj w takim razie po prostu. Papryka. O, to mi się kojarzy z tym schowkiem, w którym byliśmy ze szczurami. W sensie z pułapkami na szczury, ale to jest raczej jakaś piwnica bardziej. Jest tutaj dosyć ciemno. Hmm. Okej. Dużo potłuczonych butelek. I tego typu rzeczy. Wino. Też potłuczone. Dobra, lecimy dalej. Hmm. O. Pierwszy krok jest najtrudniejszy. Kuchnia. Tu byłem. Nawet kilka razy. Pierwszy raz jak sprawdzałem, czy jak wygląda nagrywanie tej gry. No i drugi raz w pierwszym odcinku. Co jest? Czy mi się wydawało, czy jabłko wypadło z tego obrazu? I, i zgniło? Okej. Mam rację. Hmm. Chyba nie chcę tam na razie podchodzić. Da się stąd wyjść? A nie. Na pewno muszę tam podejść, muszę dostać jumpscare'a i... Okej, to było dziwne. Z tymi jabłkami. Może teraz będę mógł wyjść, jak ktoś tam szarpał z drzwi. Okej. To jest ciekawe. Przejście się otwarło, ale...
Hmm, więcej jabłuszek. Ja lubię jabłka, to mogę sobie wziąć jedno na przykład. Mogę? O, co to?
First, I looked for a canvas. Not just any canvas. I had to find a knife. Not one of those bread ones. It needed to be as sharp as a razor. So I used a razor, in fact, and then carefully flayed the skin. Booze helped keep my hand steady.
Ojej, to jest... Czy to jest skóra? Bardzo możliwe, że to była skóra. E, okej. Nie widzę tutaj zupełnie nic, więc będę po prostu się kierował w stronę, w którą były drzwi. O. Chyba sobie muszę rozjaśnić grę. Okej. Musiałbym zrestartować grę, żeby ją rozjaśnić. Nie będę tego robić, tylko po prostu o. Nie mogę wejść? Co? Dobra, nieważne, to jest chyba po prostu ściana. Wyjdę tędy. O! Jesteśmy z powrotem przy naszym obrazie. Shapeless Dreams. Okej. Może coś się tutaj zmieniło? Wiem. Nie? Co to? O, tutaj... Okej, tutaj pojawiają się notatki. Też te, które znaleźliśmy. Okej, dobrze. To będzie na tyle w drugim odcinku. O, mogę namalować? Okej, namalowałem jakąś część. To są chyba flamingi. Dobra, więc to będzie na tyle. O! Dobra, jeszcze to przeczytamy. A no tak. Skóra, którą znaleźliśmy. Czyli tutaj będą się pojawiać rzeczy związane z każdym jakby przejściem. Czyli zgaduję, że takich przejść będzie sześć. Dobra, to to będzie na tyle w drugim odcinku Layers of Fear. Do zobaczenia w następny poniedziałek.